A teraz odrobina fizyki, ponieważ wyjaśnię, dlaczego te wymiary mają tak duże znaczenie. Średnica jest kluczowa dla dynamiki spalin podróżujących przez układ wydechowy, zwłaszcza w tym początkowym odcinku. Spaliny w suwie wydechu mają swoją objętość i masę, poruszający się w górę tłok nadaje im prędkość, a więc jednocześnie spaliny zyskują bezwładność. Tłok, poruszając się w stronę górnego martwego położenia, w pewnym momencie zaczyna tracić prędkość chwilową i już coraz słabiej radzi sobie z wypychaniem spalin. Dlatego tak duże znaczenie ma bezwładność spalin. Naszym celem jest utrzymanie tej bezwładności i dynamiki do samego końca, ponieważ za dynamicznie wylatującym słupem gazu wytworzy się podciśnienie, które wydajnie pozbędzie się resztek spalin z komory spalania i wspomoże zasanie nowej mieszanki. Pierwsze, co powinniśmy zrobić, to nie utrudniać drogi ucieczki spalinom i nie dławić przez niewielkie średnice. Druga istotna rzecz to nie popadanie w skrajność, ponieważ stosując rurę o zbyt dużym przekroju sprawimy, że ta sama objętość spalin będzie mogła wylatywać nieco bardziej leniwie, ponieważ zmniejszymy ich prędkość. Właśnie omówione zjawisko nazywamy działaniami dynamicznymi. W języku angielskim częściej spotkamy określenie inertial scavenging, gdzie scavenging to gra słów, oczyszczanie i przedmuch. Skoro już omówiłem średnicę, to teraz czas na długość primary. W przypadku długości rur primary koncentrować będziemy się na zjawiskach falowych. Jeśli we wcześniej omówionym działaniu dynamicznym wyobrażaliście sobie brudną chmurkę spalin, to przy zjawiskach falowych wyobraźcie sobie coś zdecydowanie szybszego od wylatujących spalin, np. falę uderzeniową. W takim bardzo dużym uproszczeniu, po otwarciu zaworu wydechowego z prędkością dźwięku wylatuje fala. Kiedy fala ta napotka nagle ujście rury primary, na skutek różnicy ciśnień wytworzy się druga przeciwna fala, która wracając tworzy rejon podciśnienia w cylindrze. Jeśli moment ten przypada akurat wtedy, kiedy otwiera się zawór ssący, to zdecydowanie ułatwiamy ten pierwszy moment zassania świeżej mieszanki przez zawór ssący, dzięki czemu do cylindra dostanie się więcej powietrza i paliwa. Kiedy się to dzieje, trzy rzeczy są stałe: prędkość fali, długość primary i czas współotwarcia zaworów. Zmienna jest za to prędkość obrotowa silnika, dlatego powracająca fala niekoniecznie akurat trafi w moment otwarcia zaworu ssącego. Tak więc mamy wąskie okienko obrotów, w którym możemy wykorzystać korzyści wynikające z rury primary o odpowiedniej długości. Okienko to zwiększa się przy zastosowaniu wałka rozrządu, który ma zaprojektowany większy czas współotwarcia zaworów. Z odpowiednim kolektorem można zauważyć wtedy dodatkowego garba na krzywej momentu obrotowego. Między innymi dlatego obecnie tak bardzo popularne są zmienne fazy rozrządu.
Szybkie wnioski z działań dynamicznych i falowych. Działania dynamiczne możemy wykorzystać w każdym silniku. Pomożemy im, dobierając odpowiednio średnicę rur. Silniki seryjne w większości nie wykorzystują działań falowych, ponieważ wałek rozrządu ma zbyt krótki overlap. Dopiero z lepszym wałkiem zwiększa się nam overlap i wtedy dodatkowo możemy wykorzystać zjawiska falowe. Długość rur kolektora jest tym bardziej istotna, im bardziej oddalamy się od serii z wałkiem rozrządu. Jakbyście szukali czegoś więcej po angielsku, to uważajcie na termin back pressure. Back pressure stało się źródłem wielu mitów powielanych na długo przed erą internetu i krąży do dziś jako źle zrozumiane działania dynamiczne. A tymczasem back pressure właściwie oznacza nadciśnienie wywołane przeszkodami, które spaliny napotkają, zanim ujdą do atmosfery.